Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w, w Void Dress. Czyli, że mamy podłogę, a nie, że nic coś pod sobą. Dobra, mamy taką mapę na Bedwars. Jesteśmy morscy. Zbieramy sobie to. Normalna gra w Bedwars. Tam są diamenty. Wiem, że złoto poleci. No, nie! Nawet się nie waż. No nie! No bugowanie w bloczkach, jak zwykle. Giniesz. Albo ja ginę. Nie, ja, ty giniesz. No to kolejna. Od razu są wszyscy. Max. I start. Jesteśmy różowi. Dobra, mieczek sobie kupimy jeszcze. Biały jest, ale my w... idziemy na diamenty. No i próbujemy. Dobra, biały spadł. Więc jest dobrze.
A, bo tu nie ma. Tam są diamenty, a ja, a ja poszedłem na szmaragdy, no to i tak weźmiemy sobie. Pomyłka. Tak żeby nam nie zniszczono łóżka za ten czas. Dobra. Musimy wrócić. Dobra, nikt, nikt się do nas nie buduje. Tylko w biały coś próbuje. Biegniemy po jednego szmaragda, kupujemy sobie zbrojkę diaksową, a potem idziemy na diament. Biegnij! Dobra. Ledwo przeżyliśmy, ale żyjemy. Dobra. Złotych nie ma. No mamy już cztery diaksy. Ja chyba do nas biegnie. Ale jeśli nie, no to my do niego. A, bo on nie ma. Tu jest czerwony. To biały uciekał, dobra, wszystko się wyjaśniło. Biały sobie uciekł na szmaragdy.
Dobra, nie będzie go tu. Musimy wrócić. Bo czerwony może nas zawsze zaatakować. Ile? Cztery. Dobra. Na zbrojkę będziemy mieli. Dobra, odłożymy jakieś tu itemy. No i polecimy sobie na czerwonego. Bo on tutaj się nie budował. Diamenty weźmiemy. I biegniemy. A nie, bo to beton. Dobra, czerwony nie ma. Ale od razu my nie mamy. Morski tylko został z łóżkiem. Co się stało? Chodź tu. Dobra, zabity.
Jeszcze będziemy mieli sobie na zbrojkę. Kolejną ochronę. Tak? No nie, bo to mamy mieć osiem, a ja mam pięć. Ten morski co tak do mnie biegnie cały czas? Dobra. Czyścimy wszystkich. A to ja sam zostałem z Molskim. O nie, co to za pułapka? No nie! Zepchnął mnie. Ale zajmujemy drugie miejsce. I do następnego odcinka. Pa.